Cześć, z tej strony Ruda z kanału Blueberrypuddingcake.
Oraz Piórko.
Chcielibyśmy Was serdecznie zaprosić,
Na pierwszy festiwal gier planszowych i karcianych Planszówki z Muffinem
który odbędzie się w Regionalnym Centrum Kultur Pogranicza w Krośnie.
dwudziestego szóstego sierpnia od jedenastej do dziewiętnastej.
Piórek, co my tam będziemy robić?
Na nasze wyzwanie odpowiedziało wiele wydawnictw, między innymi Grana, Galakta.
G trzy oraz Gamekeeper z Rzeszowa.
Będziecie mieli okazję spróbować swoich sił w wiele różnych tytułów w grach ekonomicznych, strategicznych
Logicznych i przeróżnych innych.
i imprezowych.
<laughs> W trakcie przygotowań do festiwalu pomyśleliśmy również o najmłodszych, także jeżeli macie swoje pociechy, weźcie je ze sobą.
Dzięki wspomnianym wydawnictwom będziecie mogli spróbować swoich sił w różnych konkursach i zdobyć wiele ciekawych nagród,
W trakcie trwania festiwalu będzie zorganizowany bazarek Muffina,
na którym będziecie mieli okazję kupić mnóstwo geek gadżetów.
Kolejnym punktem programu jest Pokemon Meeting.
Wszyscy fani Pokemon Go będą mieli okazję łapać Pokemony na terenie Krosna, odwiedzić kilka Pokestopów i rzucić wspólnie lurę module.
Dopełnieniem naszego programu jest retrostrefa.
Będziecie mieli okazję spróbować swoich sił w grach arcade.
Stare konsole, stare gry, czego chcieć więcej.
Wstęp na festiwal jest bezpłatny.
Serdecznie zapraszamy.
Już dwudziestego szóstego sierpnia od godziny jedenastej do dziewiętnastej widzimy się w Regionalnym Centrum Kultur Pogranicza.
Do zobaczenia.
Siema.